Drodzy, witajcie w chrześcijańskiej telewizji internetowej. Pozdrawiam Was z parafii z Nowego Sącza w dniu 17 grudnia, kiedy już nasze myśli przenoszą się w ten czas, kiedy będziemy chcieli cieszyć się Bożym Narodzeniem, bo to już tylko 7 dni do Wigilii, a 8 dni do Bożego Narodzenia. I drodzy, w tym czasie, kiedy jeszcze przygotowywujemy się do Świąt Bożego Narodzenia w Adwencie, dzisiejszego dnia, w środę, chcemy, aby to Boże Słowo, które jest zapisane na dzień dzisiejszy ze Starego i Nowego Testamentu, nas dzisiaj prowadziło. Z księgi proroka Izajasza z 5 rozdziału, z 20 wiersza. Biada tym, którzy zło nazywają dobrem, a dobro złem, którzy zamieniają ciemność w światłość, a światłość w ciemność. Apostoł Paweł w liście do Rzymian w 12 rozdziale, 21 wierszu tak pisze. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. I słowa Antoine de Saint-Exupéry. Czy nie lepiej byłoby zamiast tępić zło, szerzyć dobro? Drodzy, czas Adwentu to czas, kiedy przygotowywujemy się na Boże Narodzenie w różny sposób. I myślę, że wielu z nas bliski jest ten chyba najlepszy sposób na to, aby ten czas dobrze przepracować z naszym Stwórcą. Aby był to czas, kiedy patrzymy się na to, co nas otacza, na samych siebie. Może też chcemy poprawić swoje relacje, bo ten czas jest takim czasem, kiedy chcemy przygotować swoje serca, swoją drogę na przyjście tego, który jest naszym zbawieniem. Dzisiaj myślę, że drodzy, wymagające teksty od nas, bo bardzo ciężko jest odnaleźć się, myślę, szczególnie w tym drugim tekście apostoła Pawła. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Drodzy, dwie kwestie z tym związane.
Można przeczytać takie powiedzenie, że ten, kto szuka zemsty, to niech kopie dwa groby. Jeden dla swojego przeciwnika, a drugi niestety dla siebie. Bo ta droga, która jest drogą nienawiści, drogą zazdrości, zawiści, niestety prowadzi również nie tylko na zatracenie tej drugiej osoby, ale przede wszystkim na zatracenie samego siebie. I to jest droga, drodzy, donikąd. Ale Adwent mówi nam jeszcze o jednej rzeczy. Rzeczy, która ma się wydarzyć. Nie tylko podczas Świąt Bożego Narodzenia, ale przede wszystkim jest to początek drogi, która prowadzi naszego Zbawiciela na krzyż. Na krzyżu, tym krzyżu hańby, krzyżu, który jest najgorszym wyrazem ludzkiej nienawiści do drugiego człowieka, wisi ten, który jest miłością. Popatrzcie się na to zderzenie tych dwóch światów, krzyża i Jezusa Chrystusa. Zło dobrem zwyciężaj. To dobro zawieszone na krzyżu zwyciężyło ten krzyż. Krzyż już nie stał się symbolem hańby, cierpienia, mąk, ale dla wszystkich wierzących stał się wielką nadzieją. Nadzieją na to, że możemy dobrem przezwyciężyć zło. Że możemy powiedzieć drugiemu człowiekowi, tak jak to jest dzisiaj zapisane w tym tekście Starego Testamentu, z mocą Chrystusa możesz przezwyciężyć ciemność. Z mocą Chrystusa możesz mu powiedzieć, żeby powiedział prawdę, że to, co jest ciemnością, jest ciemnością, a to, co jest światłością, jest światłością. Widzimy wokół nas, jak wielu ludzi próbuje zakłamywać rzeczywistość. Jak wielu ludzi próbuje odwracać te standardy, te dobra, które zostały nam przekazane przez naszego Zbawiciela. I może na małą chwilę warto jest się zastanowić nad swoim zachowaniem, nad tym, co dzieje się wokół nas, abyśmy mogli tak w pełni skupić się na tym, żebyśmy również i my nie popadli w taki czas, kiedy będziemy kopać nie tylko grób dla drugiego człowieka, ale także przede wszystkim dla samych siebie. I tak mówią nam te słowa dzisiaj Saint-Exupéry. Lepiej robić dobro. I myślę, że dla każdego z nas to błogosławieństwo drugiego człowieka, niezależnie kim on jest, czy on jest naszym wrogiem, przeciwnikiem, czy nas nie lubi, może nienawidzi. Lepiej mu błogosławić. Błogosławić i modlić się o to, aby Bóg otoczył go swoją opieką i błogosławieństwem. Bo to On jest odpowiedzialny za to, żeby zmieniać człowieka, żeby dać mu przestrzeń do tego, abyśmy mogli razem odczuć Bożą łaskę i Boże miłosierdzie. Drodzy, wybrałem pieśń, która nie tylko odzwierciedla ten czas Adwentu, ale czas już Bożego Narodzenia. Myślę, że po tych słowach zło dobrem zwyciężaj najpewniej chcielibyście usłyszeć, czy ja bym chciał zaśpiewać pieśń Pod krzyż Twój pójdę, ale stwierdziłem, że również jest taka pieśń w naszych śpiewnikach ewangelickich pod numerem 63, która dotyczy Bożego Narodzenia. Ale ona również odzwierciedla te nasze emocje i emocje związane z tym, jeśli w naszym sercu nie ma naszego Stwórcy. Nie było miejsca dla Ciebie. Posłuchajcie, zaśpiewajcie razem.
Nie było miejsca dla Ciebie, Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama Plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Gdy lisy mają swe jamy i ptaki swoje gniazdeczka, dla ciebie brakło gospody, tyś musiał szukać żłóbeczka. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A czemu dzisiaj wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Drodzy, życzę Wam spokojnego dnia, otwartości na drugiego człowieka i Bożego błogosławieństwa. Niech ono Was otacza każdego dnia. Amen.